Witam bardzo serdecznie, z tej strony Asus18. Tutaj już widzę, ktoś zaczyna metiny bić. Na razie mamy metin morderstwa. Oczywiście rozpoczyna się zuo, tu metin pungma, chociaż ja oczywiście chcę 85, 90. Tutaj jest kwasowiec, dla niego będę starał się wydrobić rękawicę złodzieja, mam nadzieję, że coś wypadnie. A tutaj jest Violi, który mnie rozpoznał. Za to też oczywiście pozdrawiam i już myślałem, że to coś mnie ugryzie. No nic, no to pojeździmy sobie, muzyka, bówka i zaczynamy zuo.
It's a fine day. People open windows, they leave their houses just for a short while. They walk by the grass, they look at the sky. They walk by the grass and they look at the grass, they look at the sky. It's going to be a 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 It's To be a fine day tomorrow. It's a fine day. People open windows, they leave their houses just for a short while. They walk by the grass, they look at the sky. They walk by the grass and they look at the grass, they look at the sky. La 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 la. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow. It's going to be a fine night tonight. It's going to be a fine day tomorrow.
To pomału mogę wam pokazać, co tutaj jest. Postaram się tą bufką wstać, bo chcę sobie bufy dać. <clears throat> 1, 2. No dobra, jedziemy. Nie ociągamy. I co my tu mamy? Pelerynki poleciały. No, zawsze coś. Księga Młodego Zwierza, Księga Misji Trudna, to tam na kiedyś, bo teraz mam ekspert. Jad królowej to mogę właściwie wywalić, bo i tak tego nie będę korzystać. Dwa bodzie, róża alpejska, szarża, księga zapomnienia, to się oczywiście przyda na kiedyś tam. Pedek i szkatułki. No to otworzymy. Zobaczymy co... No tutaj akurat nic ciekawego nie poleciało, więc... Dziękuję, dziękuję. Szkatułka ognistego króla. Dobra, to może patrzmy na czat, bo nie będę tak cofać co chwilę. O, zielone miksturki, o widzicie, akurat troszkę mi ostatnio poszło. Co my tu mamy? Do widzenia. Nie, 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 nie. Nic ciekawego nie poleciało. Więc... Event, jakby to powiedzieć, no taki dziwny był. Wolałem, żeby na pustyni był, bo tutaj mniej miejsca jest na przykład, żeby Metino rozrzucić, a na pustyni to wiadomo, więcej miejsca jest, czyli większe... No więcej metinów po prostu by było. Jeszcze w międzyczasie... Ups, nie, nie na dziku, nie na dziku, gdzie jest koń? W międzyczasie jeszcze dwie osoby mnie poznały, za co oczywiście dziękuję i pozdrawiam. Co prawda już ników niestety waszych nie pamiętam, za co oczywiście przepraszam.
Ale gdzieś tam chyba powinno być na klipie pokazane, więc mam nadzieję, że będzie. No i oczywiście będzie też event górniczy. Na event górniczy oczywiście też się wybiorę. A czy pomiędzy eventem górniczym będzie jakiś odcinek? Postaram się coś wcisnąć, jeżeli będę miał wolny czas. Metin pungma. No nic, ja to sobie poza kamerą to zbiję, no chyba że kamień duchowy poleci, to to wam pokażę. A ja się na razie z wami żegnam i do zobaczenia.